Jak dzięki metodzie grupowania wyrazów zdobyć dwa punkty na maturze podstawowej od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego? Weźmy sobie takie równanie, które pochodzi właśnie z matury i jest za dwa punkty. Więc na czym polega metoda grupowania wyrazów? Ta metoda polega na tym, że grupujemy sobie w pary, czyli w dwójki, składniki tego wielomianu po lewej stronie, czyli na przykład to z tym sobie pogrupuję i to z tym, nie? Czyli nic nie muszę już przestawiać, jest już zgrupowane. I teraz z każdej takiej pary wyciągam największy wspólny czynnik przed nawias, czyli z x do trzeciej minus sześć x kwadrat mogę maksymalnie wyjąć x do kwadratu, więc zapisuję x kwadrat. I co mi zostanie w nawiasie? No x minus sześć, tak? X, x kwadrat razy x to jest x do trzeciej, zgadza się. No i x kwadrat minus sześć, znaczy x kwadrat razy minus sześć to jest minus sześć x kwadrat. Teraz z tej drugiej pary składników mogę sobie wyjąć na przykład minus dziewięć przed nawias. Czyli zostałoby mi wtedy x minus sześć, tak? No bo mamy minus dziewięć razy x to jest minus dziewięć x i minus dziewięć razy minus sześć to jest plus pięćdziesiąt cztery. Równa się zero. Oczywiście gdybym wyciągnął plus dziewięć, no to to by się nie zgadzało, bo wtedy znaki by mi się pomieszały, tak? To byłoby minus dziewięć x, a tutaj plus sześć. A czemu tak nie może być? Bo w tej metodzie chodzi o to, żeby tutaj oraz tutaj, to znaczy w tych nawiasach, które mi wyszły, było to samo. Czyli x minus sześć, x minus sześć jest to samo, czyli mogę to znowu wyjąć przed nawias. Czyli wyjmuję x minus sześć przed nawias, czyli wyjmuję nawias przed nawias de facto. I teraz co będzie w tym drugim nawiasie? No, to działa w ten sposób. Z tego składnika zebraliśmy de facto x minus sześć, czyli zostało nam x kwadrat, więc zapisuję x kwadrat. I tak samo jeśli chodzi o ten drugi składnik, to znaczy stąd zabrałem x minus sześć, tutaj na czerwono zróbmy x minus sześć, no i zostało mi minus dziewięć, więc zapisuję w nawiasie minus dziewięć, równa się zero. No i mamy. Teraz mamy równanie w postaci iloczyn równy zero, tak? Czyli jak się takie równanie rozwiązuje? No przyrównujemy każdy czynnik osobno do zera, czyli x minus sześć równa się zero lub x kwadrat minus dziewięć równa się zero oczywiście, tak? No czyli tutaj już oczywiście będzie bardzo prosto, x równa się sześć, a tutaj albo ze wzoru skróconego mnożenia i rozpisujemy to na x minus trzy razy x plus trzy równa się zero, czyli x równa się no trzy lub x równa się minus trzy, po prostu już od razu napiszę. Albo ewentualnie można było też zrobić tak, że dziewiątkę przeniesiemy sobie na prawo i wtedy mamy wprost, tak, że x równa się trzy lub x równa się minus trzy. Czyli mamy rozwiązanie naszego równania x równa sześć, x równe trzy oraz x równe minus trzy.
Weźmiemy sobie teraz drugie równanie. W tym nagraniu jeszcze pod koniec pokażę, w jaki sposób rozwiązywać równania trochę inną metodą niż grupowanie wyrazów, bo czasami trafiają się takie równania wielomianowe, w którym no, grupowanie wyrazów się po prostu nie sprawdzi. Więc tak, e, rozwiąż równanie takie. No to znowu mamy pogrupowane, to znaczy pogrupuję sobie to z tym i to z tym i wyciągnę wspólny czynnik z każdej takiej dwójki, czyli z x do czwartej plus trzy x do trzeciej mogę wyciągnąć x do trzeciej maksymalnie przed nawias i w nawiasie zostanie mi co? X dodać trzy. I plus tutaj mamy szóstkę, osiemnastkę, no to wspólny czynnik to będzie szóstka, czyli wyciągam szóstkę przed nawias. No i tak, sześć razy co da mi sześć x, no to będzie x i, i sześć razy co daje mi osiemnaście, no to plus trzy oczywiście. I znowu widzimy, że mamy wspólny czynnik x plus trzy. A zatem wyciągam x plus trzy przed nawias. I teraz, tak jak w poprzednim przykładzie, zabrałem stąd x plus trzy, tak jakby, tak, więc zostało mi x do trzeciej. A z tego drugiego składnika, tutaj wyraźnie trójkę napiszę, z tego drugiego składnika zabieram x plus trzy, zostaje mi sama szóstka. Czyli x do trzeciej plus sześć równa się zero. Czyli x plus trzy równa się zero. Znowu korzystam z tego, że iloczyn jest równy zero, wtedy i tylko wtedy, kiedy jeden z jego czynników jest równy zero, czyli pierwszy czynnik przyrównuje do zera oraz drugi czynnik przyrównuje do zera. Czyli x plus trzy równa się zero lub x do trzeciej dodać sześć równa się zero. Czyli x równa się minus trzy lub x do trzeciej równa się minus sześć. I teraz tak, jaka liczba podniesiona do trzeciej da mi minus szóstkę? No to będzie oczywiście no, minus pierwiastek trzeciego stopnia z sześciu, tak? Jakbym sobie tę liczbę podniósł do potęgi trzeciej, no to otrzymam minus szóstkę oczywiście, nie? I tyle, cała filozofia. Ta metoda grupowania jest w zasadzie bardzo prosta, bardzo schematyczna. Warto się tego nauczyć, bo to obstawiam, że to będzie taki pewniak maturalny. Ta metoda grupowania, ona zawsze się pojawiała, albo w większości przypadków się pojawiła, na większości matur przed rokiem dwa tysiące piętnastym i tego typu równania w zasadzie powracają od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I obstawiam, że to będzie też taki właśnie pewniak maturalny. No to jedziemy dalej. Zadanie trzecie, też z matury za dwa punkty, z maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. I teraz już nie mamy tutaj równania wielomianowego, w którym wykorzystamy metodę grupowania, tylko mamy równanie wielomianowe, ale od razu w postaci iloczynowej, to znaczy iloczyn równy zero jest. Więc mamy tak, przyrównujemy każdy czynnik osobno do zera oczywiście, czyli x do trzeciej minus osiem równa się zero lub X kwadrat minus cztery x minus pięć równa się zero. No to tutaj x do trzeciej równa się osiem. No to jaka liczba do trzeciej daje osiem? Oczywiście dwa. Czyli jednym z rozwiązań e, mamy już, że x jest równe dwa. A tutaj po prostu deltę możemy policzyć. Czyli delta to jest tak. To będzie szesnaście minus cztery razy jeden razy minus pięć. Tak, przypominam, b kwadrat minus cztery a c. Minus cztery do kwadratu szesnaście, minus cztery razy a razy c. Czyli będziemy mieli tak. szesnaście minus razy minus daje plus, cztery razy pięć to dwadzieścia, czyli mamy szesnaście plus dwadzieścia, czyli trzydzieści sześć, czyli pierwiastek z delty jest równy sześć. No to x jeden równa się minus b, a b jest minus cztery, czyli minus minus cztery, czyli będzie cztery, minus pierwiastek z delty, czyli minus sześć przez dwa. No to mamy tak, cztery minus dwa to jest minus dwa przez dwa, czyli minus jeden, a x dwa to będziemy mieli cztery i tutaj już na plusie, cztery plus sześć na dwa, czyli będziemy mieli cztery plus sześć to dziesięć na dwa, czyli będziemy mieli pięć. Więc równanie ma trzy rozwiązania, x równe dwa, x równe minus jeden, x równe pięć. Na przykładzie zadania trzeciego widzieliśmy, że na maturze mogą być równania wielomianowe, ale podane od razu w postaci iloczynowej, tak? Natomiast tutaj jeszcze zrobimy sobie jeden przykład na metodę grupowania wyrazów. To raczej bardzo łatwo jest rozróżnić, kiedy stosować metodę grupowania, a kiedy nie. Więc tak, tutaj znowu pogrupujemy sobie pierwszy składnik z drugim oraz trzeci z czwartym. No i z pierwszych dwóch to tak, mam dziewięć i osiemnaście, no to wspólny czynnik to będzie dziewięć, x do trzeciej x kwadrat, wspólny czynnik to będzie x kwadrat, tak? Bierzemy sobie zawsze e, tą potęgę z mniejszym wykładnikiem, tak? Z mniejszym wykładnikiem. Czyli łącznie możemy maksymalnie wyjąć przed nawias dziewięć x do kwadratu. I w nawiasie zostanie nam tak, dziewięć x kwadrat razy co daje nam x do trzeciej, no to razy x. No i tutaj e, plus dwa będzie. dziewięć x kwadrat razy dwa to będzie osiemnaście x kwadrat. A tutaj z tych dwóch składników mogę minus czwórkę wyjąć i zostanie mi też x plus dwa wtedy, tak? Minus cztery razy x to jest minus cztery x, minus cztery razy dwa to jest minus osiem, wszystko się zgadza. Czyli znowu mamy wspólny czynnik x plus dwa i o to nam właśnie chodziło, o to chodzi w tej metodzie grupowania, żeby był wspólny czynnik, czyli x plus dwa w jednym nawiasie, w drugim dziewięć x kwadrat minus cztery równa się zero, tak? No bo stąd zabieram x plus dwa, czyli zostaje mi dziewięć x kwadrat, zapisuję w nawiasie. Z drugiego składnika zabieram x plus dwa, zostaje mi minus cztery, więc zapisuję minus cztery w nawiasie. I znowu przyrównuję każdy czynnik osobno do zera, czyli x plus dwa równa się zero lub dziewięć x kwadrat minus cztery równa się zero, czyli x równa się minus dwa, a tutaj możemy znowu ze wzoru skróconego mnożenia skorzystać na różnicę kwadratów, tak? A kwadrat minus b kwadrat to było a minus b razy a plus b, Czyli tutaj, no może to rozpiszę. Jeżeli nasze a kwadrat to jest dziewięć x kwadrat, no to samo a to będzie wtedy trzy x, tak? A jeżeli nasze b kwadrat to będzie cztery, no to samo b to będzie dwa wtedy, tak? Takie coś, co tutaj zapisałem, no to tego raczej, tego raczej nie radzę pisać w tym takim formalnym arkuszu, gdzie piszemy odpowiedzi do zadań, tylko bardziej w brudnopisie, tak? No bo b kwadrat równa się cztery, no to b może być dwa albo minus dwa, ale no ujemne rozwiązanie w tej jakby metodzie rozkładania na czynniki, no to odrzucamy oczywiście. E, dobra, czyli będziemy mieli tak, trzy x minus dwa razy trzy x plus dwa w takim razie, już po, już, już po skorzystaniu z tego wzoru skróconego mnożenia. Czyli znowu trzy x minus dwa równa się zero lub trzy x plus dwa równa się zero, czyli trzy x równa się dwa. To zjedźmy troszeczkę na dół. trzy x równa się dwa, czyli x równa się dwie trzecie. Tutaj mamy tak, trzy x równa się minus dwa. Tutaj lub trzy x, znaczy podzielić przez trzy, to wtedy otrzymamy, że x równa się minus dwie trzecie, tak? Czyli mamy znowu trzy rozwiązania, x równe, x równe minus dwa, x równe dwie trzecie, x równe minus dwie trzecie, tak? Oczywiście tutaj można było znowu zrobić tak, jak w jednym z tych poprzednich przykładów pokazywałem, czyli można byłoby przenieść czwórkę na prawo i podzielić obustronnie przez dziewięć, czyli mamy x kwadrat równa się cztery dziewiąte, no czyli x równa się dwie trzecie lub x równa się minus dwie trzecie, tak? To, czy zrobimy to wzorem skróconego mnożenia, czy w taki sposób jak tutaj, jest bez znaczenia oczywiście. Ok, to zadanie piąte teraz. Mamy równanie x do trzeciej minus pięć x kwadrat minus sześć x równe zero. I teraz jak najszybciej rozwiązywać tego typu równania? No tutaj próbowanie metodą grupowania może być ciężkie, więc ogólnie wskazówka jest taka. Jeżeli w każdym składniku w równaniu widzimy, że występuje x, a tutaj tak jest, bo widzimy x do trzeciej, x kwadrat oraz x, to wtedy możemy sobie wyjąć wspólny czynnik przed nawias, czyli tego x możemy wyjąć przed nawias. No to jak wyjmę x przed nawias, to otrzymam co? X razy co damy x do trzeciej? No x kwadrat. Tutaj będzie minus pięć x, no i minus sześć równa się zero. I znowu jesteśmy w sytuacji iloczynu równego zero, czyli x równe zero lub x kwadrat minus pięć x minus sześć jest równe zero. No to tutaj x równe zero już mamy, to jest jedno z rozwiązań. Z kolei w drugim równaniu, no to policzymy sobie po prostu deltę. Tutaj tą piątkę wyraźnie sobie zapiszemy, tak, że to jest pięć. Czyli delta równa się minus b do kwadratu, czyli minus pięć do kwadratu, czyli dwadzieścia pięć, minus cztery a c, czyli minus cztery razy a to jest jeden, c to jest minus sześć, czyli cztery razy jeden razy minus sześć.
No to będziemy mieli wtedy tak, że to jest dwadzieścia pięć, dwa minusy, czyli plus, cztery razy jeden razy sześć to jest dwadzieścia cztery, czyli mamy deltę równą czterdzieści dziewięć, czyli pierwiastek z delty to będzie siedem, czyli x jeden, no to minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli minus minus pięć, czyli pięć, minus pierwiastek z delty, czyli minus siedem, przez dwa razy a, czyli dwa razy jeden, czyli dwa, czyli mamy minus dwa przez dwa, czyli minus jeden. Z kolei x dwa to będzie pięć plus siedem na dwa, czyli dziesięć, yy, przepraszam, tutaj mamy pięć plus siedem to jest dwanaście oczywiście na dwa, czyli mamy sześć. Czyli mamy rozwiązane równanie, tak? zero, minus jeden oraz sześć. I teraz ostatnie zadanie w tym nagraniu, zadanie siódme, pochodzące z matury z czerwca dwa tysiące szesnastego. Spośród liczb, które są rozwiązaniami równania takiego, wybrano największą i najmniejszą. Suma tych dwóch liczb jest równa. No więc, żeby rozwiązać to równanie, no to znowu przyrównujemy każdy czynnik osobno do zera, tak jak wcześniej robiliśmy, tak? Czyli x minus osiem równa się zero lub x kwadrat minus cztery równa się zero lub x kwadrat plus szesnaście równa się zero. No to tak, x równa się osiem. Tutaj może już przerzućmy sobie czwórkę na prawo, czyli będziemy mieli x kwadrat równa się cztery, czyli x równa się dwa. E, jeszcze raz, x równa się dwa lub x równa się minus dwa. No i teraz tak, tutaj jak sobie przerzucimy szesnastkę na stronę prawą, to będziemy mieli minus szesnaście. I tutaj uwaga, dużo osób odruchowo pisze od razu, aha, dobra, czyli x równa się cztery lub x równa się minus cztery, aha, dobra, czyli największa liczba to będzie osiem, tak, najmniejsza to będzie minus cztery, czyli osiem dodać minus cztery, czyli suma wychodzi cztery, czyli odpowiedź D. No to jest oczywiście błąd, tak, to jest oczywiście błąd, bo to równanie jest sprzeczne, tak? Coś podniesione do kwadratu nie może być równe liczbie ujemnej, tak? Żadna liczba podniesiona do kwadratu, żadna liczba rzeczywista podniesiona do kwadratu nie da liczby ujemnej, tak? Czyli tutaj kasujemy te rozwiązania cztery minus cztery, to nie są rozwiązania tego równania, tylko piszemy, że to równanie jest oczywiście sprzeczne, tak? To równanie jest sprzeczne. A zatem największą i najmniejszą liczbą będzie tutaj ósemka, to będzie największa liczba, yy, minus dwójka to będzie najmniejsza, czyli dodając do siebie osiem dodać minus dwa, no to jest oczywiście to samo co osiem minus dwa, czyli sześć, czyli odpowiedź prawidłowa to odpowiedź C w takim razie.
Ok, to by było tyle w tym nagraniu. Dzięki bardzo za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, łapkowania i komentowania tego nagrania, jeżeli Ci się podobało. Jeżeli nie, to oczywiście też skomentuj i powiedz, co Ci się nie podobało. E, tymczasem zapraszam do obczajania kolejnego e, nagrania, w którym pokazuję, jak e, wiedzę poznaną w tym nagraniu można wykorzystać właśnie do rozwiązania równania wielomianowego, które pojawiło się na arkuszu pokazowym we wrześniu od C K E.